Witam was bardzo serdecznie i zapraszamy do kolejnej gry serii Jak nie powinno się grać w League of Legends. Witam, Jacku.
No, siema Mateusz.
Czym grasz dzisiaj?
<laughs> Wziąłem jakąś małpę z kijem.
No, widzę, że Wukongiem.
No, ja nie wiem, co to jest. Może, że jest małpą z kijem.
Opa.
To sądzę...
No to ja, ja gram, ja gram jak z poprzedniej gry go nazwaliśmy, Toperzem.
Toperzem grasz.
Toperzem gram, tak. Wielkim przerośniętym toperzem.
Coś czuję, że ta małpa jest e, z chińskiej mitologii. Ta. Były filmy, dużo filmów było związane z małpą.
No.
Bogiem małpą, więc...
Jest, jak ona była? Król małp? Coś, coś ten...
No coś w tym stylu. Wiem, że jeden film był z Jetem Li. O, to, to jest, to jestem pewien.
Aha. O Jezu, nie pamiętam, jak się nazywał nawet. No ale wiem, o, o którego chodzi.
Nie wiem, zobaczymy, jak to pójdzie.
No, no tylko jej się chyba kij tak nie wydłuża jak tamtej, no, no cóż.
No to kurna, muszę to zmienić.
Ale widzę, widzę po loadingu, że troszeczkę wolno się ten loadujesz. Chyba musi czas wymienić komputer, wiesz?
Nie. No, no już byłem wcześniej niż ty, więc nie pyskuj.
A u mnie byłeś ostatni.
No bo ty grać nie umiesz.
A, okej, przepraszam.
Dobra, wezmę tarczę tym razem, bo fajnie wygląda.
Okej, chodź. Ja nigdy nie grałem toperzem, więc będzie ciekawie.
Dobra, tu mamy jakiś miażdżący cios. Jakiś damage zmniejsza armor. O. Jakieś niewidzialność na no, ileś tam sekund i jakiś atak.
Witaj w Summoner's Rift.
Będzie dobrze.
O Boże, witaj w Summoner's Rift. Jezu, nie, nie przyzwyczaję się do polskiej wersji, naprawdę. Dobra, wezmę, wezmę ten miażdżący cios.
Damy radę.
Bo miażdżę.
Spoko. Już niebawem, niebawem będzie Torchlight dwa, więc nie będziesz już na polskiej grał w wersji. Choć nie, chyba Torchlight dwa też ma polską wersję.
No co za... O Jezu, jaka łajza.
No grałeś nim, to wiesz, no i co robi.
No to dlatego mówię łajza. O Jezu, i małpa.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
No. Kurna, zoo mamy teraz. Mamy tam chomika na górze, psychopatyczny, psychopatycznego, nie wiem jak to nazwać, smerfa przerośniętego z językiem.
No to co jest niewidzialne? No. A ten na środku wygląda bosko.
Tak, pan Kassadin. I o dziwo to jest dobra, dobra postać.
To nieźle.
Charakter, charakter dobry.
To jest, jak to dobre? A to są złe i dobre?
Tak, no walczą, nie wiem, jak Nexus i...
Pojawiły się stwory.
Nie pamiętam, jak ci dobrze się nazywają. Kiedyś czytałem lore, teraz już niestety nie pamiętam zbytnio.
Hmm.
Wiem, że chomiki są Bandle City, te wszystkie te, to, ten niewidzialny małe coś tam.
No, mówisz o wiewiórkach.
Tak, wiewiórko chomiki.
Nie, to są wiewiórki, nie, to nie są chomiki.
Bym powiedział, żebyś nie pyskował, ale i tak będziesz.
No ja nie pyskuję, ja stwierdzam fakt, no to przecież to widać, że to jest wiewiórka.
Chomik.
Wiewiórka i nie pyskuj.
Ma ogon? A?
No ma, z tyłu pewnie schowane.
Gdzie? No tak. Dobra, nie będę tego nic komentował. Bij ich, ta nie tam, to pierdzielasz się.
Zobaczmy, jak to atakuje. A, dobra. No zamachnąłem się i nie zabiłem, no to za gówno.
Trzeba umieć.
<laughs>
<laughs> Ja ich pospamię moim super beamem.
No, no co jest? Wreszcie zabiłem coś.
Grać nie umiesz, no co jest.
Aha. Czekaj, muszę mieć drugi poziom, wtedy będę miał jakiś tam atak. Cios Nimbusa, czy co tam.
<laughs> Spoko, ja sobie ich porzucam, tylko niestety mana mi się kończy. Nie jest dobrze.
Trzeba było kupić regenerację.
Tak, tylko że Magic Res daje mi damage, więc kupiłem sobie Magic Res. Taki byłem.
No tak. O. Weź uważaj. Bijem tego teraz. Ile on ma życia?
O!
O.
No nie rusza się, może go zabiję, tylko że nie ma many.
Nie, nie, może nie rzucę się. Graj ostrożnie.
Spoko. No fajnie mógł mieć manę, no ale no.
No.
Ech, a cóż.
Jak się jest nobem, to nic dziwnego.
Wybacz, przepraszam, nie umiem w inny sposób.
Jak nie wybaczę ci.
Był, był taki kiedyś program na T V N-ie, wybacz, przepraszam, czy wybacz mi? Coś w ten deseń.
Wybacz mi.
Wybacz mi, no.
Przerażasz mnie, Mateusz, naprawdę, co ty oglądasz?
<laughs> Ile to lat, czy to nie leci?
No ale co ty w ogóle oglądałeś?
Tak.
A.
Nie wiem, sam się boję.
No, to co za...
No niestety. O.
No. Czy ucieknie? Ucieknie?
Możliwe, to jest szybki chomikowy wiewiórek.
Chomikowy wiewiór.
Tak. No, dziwnie biegnie. Jakby jaki gdzieś ten, o, nie, nie ucieknie. O, Kassadin leci mu pomóc. Aha.
Jakiego cepa dostał?
No szkoda.
No życie zdarzy się.
Jestem wiewiórkofilem, więc szkoda, że umarł. O, nie trafiłem.
Jak się robi tą małpę? Na co?
A skąd to mam wiedzieć?
No nie wiem, dłużej grasz w to niż ja.
Nie gram nigdy małpą. Masz tam, weź recommended build rób już.
A. Spoko. Kupiłem tarczę. Wygląda fajnie.
<laughs>
Nie.
Ach, to dostało. A to już jest spowalnia, fajne.
Mhm.
O, na górze znowu jakaś akcja, u nas nudy. Z dwóch na jednego, tamten pewnie poszedł sobie A F K. O.
No to, a to szmata. A to pewnie T W.
No to niewidzialne aż tak działa.
Kurwa, włączyłem.
Nie, muszę kupić większy regen many, bo to jest...
No na pewno, no jak ci się kończy tak szybko.
Ile kieliszek kosztuje? czterysta dziewięćdziesiąt.
Dobra, rzucę go, może trafię.
<laughs> Ale blisko.
<laughs> No prawie, minęło go.
No tak. O pół mili chyba.
Cii. No patrz, patrz, a?
No, wiesz jak...
Zreflektowałem się i trafiłem.
Wiesz jak go miałeś przed sobą, no to dziwne, żebyś go nie trafił.
Cicho. Mogę mi trafić.
Chyba mid nam, nie ma mida. Trzeba uważać.
Nie, tam tylko brand.
Hmm. Co ze z ciebie.
Ach, szkoda. Weź tam małpuj sobie. O, no.
Au.
Ty masz czelność, mówisz, że ja coś źle zrobiłem, no tak.
No co? Myślałem, że go uderzę.
Właśnie tak się kończy, kiedy zaczynasz myśleć.
<laughs> Ale śmieszne. Ach. Przywalił z prędkością światła.
Ach, teraz tylko rzucę czymś. Może trafię? O tak. Dobra, idę kupić to do many, bo przecież zwariuję.
To czekaj, to ja też się wrócę.
Okej.
I czemu na mnie nie poczekałeś?
Okay. Mam odpowiedzieć, czy lepiej nie?
No odpowiadaj, bo cię zbiję.
Ciastko.
Hmm, ktoś do mnie dzwonił.
Hmm. Olej hama.
Wezmę warda, kupię, bo to się przyda.
Warta. Czekaj, wiesz co, wyciszę telefon, bo do mnie może dzwonić też szef, a tylko byśmy nie chcieli na wizji. Okej.
Kurna go teraz.
Sojusznik pokonany.
U.
Szkoda.
A ciągle do mnie roz... dzwonią, kurna. A Adrian do mnie dzwonił.
No i masz telefon na ten czas, no. O, jak Adam do się wpadnie, a nie, nie wpadnie, bo ty masz ten jakieś spotkanie.
Mhm. Hm. Coś tego strzelającego nie ma. Graveson bodajże się nazywał.
No poczta F K.
No, lipa.
Pewnie, czy co? Ała.
No!
No, bra o, brawo!
No! No co za łajda. O, coś się wraca chyba.
Idzie do nas, idzie do nas. What? Aha, to nie on.
O, Olaf.
To Olaf, Olafowy Olaf.
Przywoływacz się rozłączył.
Nie ma tak true damage.
Sorry, jakiś, znowu jakiś S M S.
No wiesz, wycisz telefon, Jacku.
Mhm, tak, już wyciszę. Próbuję jedną ręką grać.
Spoko, zaraz zginiemy. Przez twoje po... O, nie żyjesz.
To jest dobrze, już, już prawie kliknąłem. Już, dobrze. O kurna, on ma siódmy poziom.
No jest sam.
A tutaj też Olaf jest, ma szósty.
No jest, jest.
O, dobra, szósty.
Olaf ma dziwne ulti. Nic go nie może stanować ani zatrzymać.
To niemiło.
No nie miło. Ale damy radę.
Mam nadzieję. <laughs>
Musimy dać.
Weź wejdź w te krzaki.
No to, że głupi?
Ach, pocisnęliśmy ich.
Myślałem, że podejdą pod tower. No, pocisnęliśmy bardzo dobrze. Myślałem, że podejdą pod tower, ten rzucił ulti by zginęli.
No ja bym może swoje rzucił.
A to niestety nie wyszło. O, mam tu taki, to widzisz, taki mm, wiaterek z listkami.
Mhm.
To jak w tym będziesz w tym biegu, to będziesz szybciej biegał. Move speed większy.
Znaczy przyspieszę cię. No.
No. Ja nie mogę się dzisiaj wysłowić. Hmm.
Bym powiedział dlaczego, ale już chyba wiesz, odpo- znasz odpowiedź.
Ładnie. The Will of Demacia. Tak, dokładnie tak. O, Demacia.
Demacia!
No właśnie, to oni to są ci dobrzy. O.
O, chyba Alistar na górze zginie. Nie.
Sojusznik pokonany.
Bardzo dobrze.
Przeciwnik pokonany.
No, nie ma.
Dobre ciastka.
Coś możemy spróbować jakoś coś zrobić.
Można, wiesz, jak wyjdę trochę dalej, to spróbuję użyć ulti na nich, to wtedy ty rzucisz ulti.
Mhm.
Może ich zabijemy. No dawaj.
No jaki? Nie, ja, ja stąd wychodzę. <laughs> Nie idę z tobą na linię już w ogóle. Za łajza.
Ojej, <laughs> nie mogę się powstrzymać.
<laughs>
Ale dobrze było, liczy się kill, tak?
Pierdol się. Nie rozmawiam z tobą.
<laughs>
Ja się wracam.
Ja też mam trochę kasy, więc mogę się cofnąć.
No, no ciekawe z czego.
<laughs>
Śmieszek się znalazł.
Fajny ulti Magalia.
No w końcu buty mam.
No ale szybko się gra pewnie skończy, no bo kurde, gramy na czterech, a nie na pięciu.
No niestety.
No ale co poradzisz?
Ale też to niski level jest w sumie gier. No, można wygrać cztery na pięć tak naprawdę, jak oni by, by dobrze grali.
Tak mówisz?
O trzy na pięć można wygrać nawet.
Hmm. Nam idzie nasz Kassadin zginie chyba.
Tak.
Sojusznik pokonany.
Ła, biją mnie. Kurczę, dwie, dwie małpy, tak, dwie małpy jeszcze topesz, teraz se pofruwam.
Kurna, dwie małpy naraz.
Poczekam do mojego ulti, żeby coś porobić.
Tam pomęcz ich.
No męczę, męczę.
No Olaf chyba rzuca tymi toporkami, nie?
Tak.
Auć.
Zniszczono twoją wieżę.
Aha, i mam was w dupie.
<laughs> A za pięćdziesiąt pięć sekund nie ulti to trzeba troszkę przeżyć, no.
Czekaj, bo ktoś do mnie znowu dzwoni. Ja już mam zaraz ulti.
Spoko, no to można bez mojego ulti spróbować. Ja mam bulwar, rzucę ci bulwar jeszcze.
Patrz.
Udało ci się zabić wroga.
Aha, fajnie, że tego nie trafiło.
Przeciwnik pokonany.
No trudno.
Ale zabiłem jednego.
Bardzo dobrze. Mogliśmy dwóch zabić, no ale lepszy jeden niż żaden. Może będzie tu stał i czeka na nas, to by też było zabawne.
Ja się wracam, bo...
A, no tak.
Co no tak.
No lewasz mnie, ja to biedny.
Hmm?
Próbuję zabić małpy.
No, moby to chyba zdążysz zabić.
Dam radę.
Mocno bije ta kulka.
No, sporo. No czym więcej Magic Resa, tym więcej zadaję.
Ty użyłeś swoje ulti?
Nie, nie miałem, dopiero teraz mam.
O, no to super.
A się cofnę, tylko w sumie co ja mogę kupić za te pięćset golda? Nic.
No to po co się wracasz?
Dobra. No właśnie chyba się nie, nie wrócę.
Ja już jestem tutaj, więc...
Spoko. Chyba kupię. Dobra, zobaczę co tu mogę kupić. Magic Res, zakładka, Guardian, Abyss.
Sojusznik pokonany.
Chyba to kupię.
Co kupisz?
Ankę. O. No,
Małpa! Wróciła na linię! Ale uważaj! No, nie będę wbiegać pod tower.
o. Spoko, spoko. Don't, don't worry.
No, co za... No, ale bardzo śmieszne.
Okej, idę się cofnąć, bo tak nic nie zrobię. Idę trochę Magic Resa kupić.
No, na górze się biją. Widzę, że nasz Mundo Doktor nie jest aż taki dobry.
No, nie każdy musi być świetny. Jak ja na przykład, no.
Seryjny zabójca.
Seryjny zabójca już.
Ach, ten Teemo.
Ty się wracasz?
Dawaj go. Tak, dawaj go.
Debil.
Dawaj go. Yy.
Jesteś głupi, to nie moja wina. <laughs>
Wybacz. Dobra, to zabijemy. Pod tower wpadniemy, ulti rzucę. On ma tą głupią niewidzialność.
Nie, kto?
O, małpa.
A, już W.
Dobra. Jak wpadnie, to rzucę ulti. Może zmarnuję. O, o to chodziło.
Dobra, nie, nie idź.
Tak.
Twoja drużyna
Przecież mnie
Chodź tu.
zniszczyła wieżę.
towera puszowam. No ty debilu! Co ty robisz?
<laughs> Gdzie?
Udało ci się zabić wroga.
Widzisz? Ha?
A, miałeś szczęście, że mogę przez ściany, kurna.
Jakbyś, jakbyś tego nie zrobił, to więcej bym sam nie grał po prostu, no.
To byś nie zabił.
Cóż to powiedzieć.
Czy ty mi mówisz, żebyś ze mną nie grał?
No, oczywiście, że tak. Chodź i ratujemy mid. Albo czekaj, chodź blue weźmiemy sobie.
Dobra, już lecę. Czy, czy, czy?
Hmm. Ach, to bijemy. Ja sobie wezmę, pozwolisz?
Nie. Hihi.
<laughs> Co za szmata, no. Szmata pozostanie szmatą do końca, no.
Dawaj, ciśniemy Alis tego... tego Alistara? O, ten Brand jest jeszcze.
Tak, można, tylko Brand, no nie multi.
Ja też nie.
Dobra, lecimy.
Debil.
Seryjny zabójca.
No, ma te głupie ulti, no. No spowolnię go. Speed. Bijemy go.
Przeciwnik pokonany.
No, bardzo ładnie poszło.
Ach, ładnie, ładnie ich pocisnęliśmy.
Ładnie, owszem.
Prawie jak ja ciebie, Wowa.
Ha! A, ale to było zabawne, jaki suchar.
No było. Nie wiem, o co ci chodzi. Dawaj, chodź, chodź, pójdziemy na tego Alistara.
Idziemy, idziemy, idziemy. No brawo, Teemo, to było proste, Teemo, pokazał, gdzie jesteśmy.
Ech, szkoda.
Mógł od razu tam pójść, to w sumie byśmy dali radę.
No.
Dawaj, choć może ja czerwonego wezmę.
Czerwonego mówisz, że ty weźmiesz.
No, proste.
Mhm. Okej, okej, okej.
No może daj Teemo. Ja nie będę używać furty.
Oko, no potrzeba.
Pustoszenie!
No tak, rzuć. O. Ja żyję.
Ach!
<laughs> Ja żyję.
Niczym Bóg.
Pustoszenie.
Aha.
Na spustoszenie!
Dobrze.
Au! Boli. Ile ludzie mają hepa.
Nie do powstrzymania.
Ała!
Ała.
Sojusznik pokonany.
A!
Ups, chyba nas trochę tam pocisnął.
Dwa trupy na koncie wroga.
O, chyba bardzo nas
Może trzeci.
Trupy na koncie wroga.
pocisnął.
Się, się pogubiłem.
Hmm. Widać było, dałeś triple killa im, no.
No i bardzo dobrze.
To twoja wina.
Fail roku.
Fejraku, Jacek.
Cicho bądź. Nie wiem, o co ci chodzi.
A właśnie, Jacku, tak dla widzów taka informacja, to w weekend puści, może damy im z jeden, dwa odcinki Borderlands w jedynkę.
A, spoko. Jakoś weekend się nagra i wrzuci.
Dokładnie, może się spodoba.
Miejmy nadzieję.
Hm, musi być jakaś, wiesz, zapowiedź przed dwójeczką, bo tak nie można od razu dwójki. Jak przejdzie jeszcze jedynki, no.
No ale wiesz, że ja w to, ja w to nigdy nie grałem.
No ja kiedyś przeszedłem jedynkę. Dlatego wypadałoby, żebyś ty przeszedł sobie.
No tak, no. Ja w ogóle nie mam pojęcia, wiem tylko, że to jest shooter z, z elementami R P G i wszystko. Co ja wiem.
Bardzo fajny, bardzo dobra, spodoba ci się na pewno.
No.
A za to. No tak, Teemo z tym jest świetnie.
Ja, ja puszuję bot. Ach, te kryty.
Chodź, idziemy. Chodź na top, dawaj na top.
Co wy tam robicie?
Wszyscy są?
No, okej, to już lecę.
<laughs>
Zniszczono twoją wieżę.
Tylko że szkoda, że jestem na dole. O, widzę, że tam...
Sojusznik pokonany.
No tak, Teemo poszedł y, super naokoło.
Sojusznik pokonany.
Mm. Coś czuję, że pierdol dostaliście. <laughs>
<laughs> No tak, troszeczkę.
Tak troszeczkę.
Niezauważalny był nawet. Nawet nie wiem, kiedy użyłem ulti, kiedy umarłem.
Ty, wy mi nic nie zadaliście.
No tylko ja im zadałem coś z ulti.
Auć. A, gonią mnie.
Boże, nasz Kassadin przeżył, nie wiem jak.
Nie do powstrzymania.
Ach, ta małpa tu ciśnie ich.
Przeciwnik pokonany.
Biegnę!
Ach, pro! Przeżył!
Bardzo dobrze.
Ale jestem super małpą. <laughs> Oj, jeszcze nawet i temu nie użyłem.
No, myślałem, że ucieknie tutaj. Gonimy go.
Nie no, ja was nie dogonię tam. <laughs>
O, no. Tower puśniemy.
Coś czuję, że był, był boski w tą grę.
Tak.
Co ty robisz?
Bije. <laughs> On się nie skapnął, że przerwa... A, skapnął się.
Cwana małpa.
Cwana małpa. W przeciwieństwie do naszej małpy, to tamta jest cwana.
Ahaha.
Sojusznik pokonany.
LOL. <laughs> LOL. <laughs> To było dziwne.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Ach, ten Alistar chce zabić, no.
No, co za łajza?
To nie... To było całkowicie niechcący.
Ta, jasne, już ci wierzę na słowo.
<laughs> A kiedy ma zamiar, kiedy ma zamiar coś z woła wrzucić?
A, to ty... Nie wiem, no. Przez ten dysk kupić drugi.
Mhm.
Coś czuję, że będą chcieli nas tutaj zarżnąć, że tak powiem.
I protect. Może wam pomogę, może nie, może przylecę toperzem, a może nie.
Dawaj, chodź tutaj na tego czerwonego. Damy radę?
Nie.
Aha, okej. Spoko.
<laughs>
No wiesz, tak się pytam, no. W sumie nigdy go nie zabiliśmy.
Przecież, przecież nie śmieję się z ciebie.
Znaczy na, na razie. No, <laughs> haha, się dał.
Idziemy.
No, no może jednak nie?
Idziemy.
Może jednak nie? O, Alistar.
O, tu dawaj na Alistara.
No i co się stało?
Dominacja.
Ach, dwa trupy. Idziemy trzeciego.
Dobrze.
Hmm. Dawaj.
O, bardzo dobrze. Lecimy dalej. O, jest tu. On chce mnie zabić, ale ja mam Ankę. A to głupek.
Jak to masz? A, super. Widziałem? Takie coś jest.
Jest, tak widać.
No i zabiliśmy ładnie.
O, to też raczej koniec gry już jest. Nie mają zbytnich szans.
No pewnie tak.
Drużyna zniszczyła wieżę.
No, Teemo, jedenasty, jedenasty D.
No i ja tu po hardkorze lecę. Teleport przed przeciwnika towerem.
<laughs> No dobra, żeby było.
No, wygraliśmy. No, i kolejna gra wygrana.
O. Kolejna gra. To pożegnaj się z widzami ładnie, Jacku.
No dobra, no poczekaj chwilę. No to dziękujemy wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Kliknijcie ten łapkę w górę, jak możecie.
<laughs> Tak, łapki w górę, definitywnie.
Aha. Hmm.
Dwie